Cześć, proszę Państwa. Żydzi. Heh. Tutaj w każdej tej książce historycznej, którą, które, które są za moimi plecami, zawsze jest coś o Żydach. W każdym przypadku opisane jest to, jak oni byli prześladowani, jak byli wykluczani prawnie, społecznie, byli kylym, nie mieli łatwo, byli przepędzani. Była masa książek, publikacji snujących jakieś takie antysemickie, wiecie, idee, że oni za wszystkim stoją, za spiskami. I zawsze jak czytałem takie książki, zadawałem sobie pytanie, no dobra, ale każdy stereotyp jest czymś podparty. Stereotyp o tym, że Polak to pijak i złodziej, no jest na tym, że często, często na emigracji jest jakaś liczba Polaków, która kradnie i pije. Sam będąc na imigracji w Niemczech poznałem Polaka, który był pijakiem i kradł. Raz zaoferował mi radio samochodowe, które ukradł z Media Expert. Nie wiem dlaczego, bo ja wtedy nie miałem samochodu ani prawa jazdy, więc nie wiem, po co mi to było. Człowiek zadaje sobie po prostu pytanie. Okej, naród wybrany, ale dlaczego tak jest? Kamera może się trząść, bo statyw stoi na dywanie, a Rudolfini Gandolfini, trzymiesięczny kot, toczy potężną bitwę z dywanem. Przestał. Dlaczego tak jest? Heh. Sama nawet nazwa, nie? Naród wybrany. Gdybym ja nazywał tak swoją rasę, koloru ściany, to byłbym wyzywany od najgorszych. I wiecie, ja lubię, może ktoś powie, że to jest lewackie, jak jest porówno. Czyli jeżeli jest mówione, nie, że najwięcej wśród narodów, a czy jest mówione, to jest fakt, sprawiedliwych wśród narodów świata są Polacy. To też warto mówić o tych Polakach, którzy no nie ratowali tych ludzi, którzy mają mały talerz na środku głowy. I badać te przyczyny. No bo słuchajcie, no bo jeżeli do mnie by przyszedł Hans do jakiejś wioski mojej i mam, nie wiem, żonę i trójkę dzieci z karabinami, z całą obstawą uzbrojonych mężczyzn, że wiem, że nie ma nadziei, że wiem, że jest lipa, że jak burknę, to mnie kylem. I pytają się mnie, że słuchaj, ja wiem, że ty wiesz, że tutaj jest Blumstein. To na dziewięćdziesiąt procent wysprzęgliłbym się, bo przede wszystkim moja dupa jest najważniejsza. No to wtedy jest tryb przetrwania. Więc wiecie, ci, którzy ratowali ludzi, którzy mają makaron tagliatelle obok ucha, no to są wybitni bohaterowie, którzy zasługują naprawdę na epopeje, filmy, książki, na wszystko, you know? Więc jeżeli robimy tak, że mówimy o dobrych i złych Polakach, o bohaterskich czynach i haniebnych, to ja oczekuję, że będziemy robić to też w stosunku do obywateli, którzy teraz robią złe rzeczy w strefie opatrunku. Że mówimy o tym, że byli ofiarami, tak? Również ja nie jestem fanem wyszczególniania szczególnie tej nacji, jeżeli chodzi o ekstradycję, że tak powiem, czyli tam do góry idziesz. Bo nie wiem, czy słowo te na eksterm nie jest banowane przez YouTube. Bo przez y, obywateli Federacji Niemieckiej lat trzydziestych Słowianie, Romowie, homoseksualiści, osoby chore umysłowo czy niedołężne, niepełnosprawne, czekał ten sam los, co ludzi, którzy mają obiecany finał Ligi Europy od trzech tysięcy lat i swoją ziemię na nie swojej ziemi. Tak? Więc ja oczekuję, że też będzie mówione o ich złych występkach, haniebnych momentach na kartach historii podczas drugiej wojny światowej. Kto tam w tych obozach co robił? Kto się potem wysprzęglił Sowietom na ludzi, którzy ich chronili? Kto potem z kwiatami witał, tak? Kto potem do dzisiaj zakłamuje historię? Więc w takiej sytuacji ja nie mam zamiaru przytakiwać i poruszać haniebnych kart historii naszego kraju, bo jeżeli inne narody, dziewięćdziesiąt procent propagandy historycznej jest pozytywna, negatywna to jak jakiś artysta se zaszaleje to jest, nikt się praktycznie samo nie biczuje. Więc dlaczego ja mam to robić? Długi wstęp jak na mecz eliminacyjny do Ligi Europy pomiędzy Rakowem Częstochowa, który gładziutko pojechał, ludzi, którzy... Taka garstka przyjechała, bo reszta była zajęta robieniem kukuł małym dzieciom i kobietom i starcom w strefie opatrunku. O tym skandalu. I wiecie, ja O obywatelach tego państwa, Izrael, zawsze słyszałem negatywne opinie. Jeżeli chodzi o ich zachowanie. O europejskich Żydach? Nie wiem, nie jestem w stanie przytoczyć jakiejś historii, że ktoś, jakaś grupa coś odwaliła. Z reguły to są jakieś pojedyncze osoby i to najczęściej wywołują jakiś skandal wypowiedziami czy jakimiś tam, nie wiem, obrazami. Oczywiście jestem wielkim fanem żydowskiego humoru, poczucia humoru. Amerykański humor głównie jest oparty, oparty, stworzony dzięki ludziom, którzy mają tagliatelle obok uszu i talerzyk na głowie, tak? Ale chodzi mi tu o wycieczki. Nigdy nie rozumiałem, dlaczego wycieczki jeżdżą do kraju, który no, jest przyjazne, Polska jest bezpiecznym krajem, chodzą w asyście Mossadu. I ten Mossad chodzi z tymi y, Uzi na widoku, że te bachory są rozwścieczone, patrzą na nas jak na jakieś małpy, zostawiają syf i burdel, że, dla, że te wycieczki tej nacji to dla hotelarzy, kierowców autobusów, linii lotniczych to jest jakiś koszmar. Pokazano szatnię Rakowa Częstochowa po wizycie naszych braci w wierze. I teraz mamy sytuację, że garstka ludzi, która dostała wolno od robienia kylm małym dzieciom, kobietom i starcom, wywiesiła transparent, który równie dobrze może być przypisany im, tak? Który zapewne skończy się tym, że Legia Warszawa dostanie zakaz stadionowy i trzydzieści tysięcy euro grzywny. <laughs> O co tu chodzi? Że jeżeli by piłkarze, znaczy kibice jakiegokolwiek polskiego klubu wywiesiliby taki transparent w stosunku do tej nacji, to nas na chyba na sto lat by nas wykluczyli z piłki nożnej. Bo ja lubię, jak jest porówno. Więc jeżeli nie ma rosyjskich drużyn i Rosji, to dlaczego jest państwo, które popełnia ewidentne zbrodnie wojenne? Tak? Które robi obrzydliwe i okrutne rzeczy. Że ja się dowiaduję, że NATO, NATO, jak oni na niego mówią? Żeby nie było, przeszło przez cenzurę? NATO Jahan rozważa tych ludzi, wiecie, z strefy opatrunku one way ticket do Sudanu. Ty, czajcie to? <laughs> To ja bym już wolał umrzeć w tej strefie opatrunku, bo mam przynajmniej widok na morze. On chce ich wysłać do centralnej Afryki. A jeszcze do Somalii. O, Somalia jest spoko pod tym względem, że jest tam najdłuższa linia chyba. Ta, ta plaża najdłuższa. I Ocean Indyjski. Mo, może Palestyńczycy mogliby ogarnąć ten kraj, ale nie wiem, czy oni chcą tam jechać. <laughs> I oni są na Eurowizji. Oni są zaliczani do naszej europejskiej cywilizacji, a powinni grać w rozgrywkach azjatyckich. Ale wiecie, że, on, że tam w Azji oni się nie pieszą. Tak mi się wydaje. Że tam by jednak były podnoszone głosy, a nie Ma- Maccabi Hajfa coś odwala, a wszyscy, no słuchajcie, prosimy was, zachowujcie się lepiej. Grzegorz Braunow jak dzisiaj wstanie, to będzie absolutnie w szoku, bo nawet Raków Częstochowa dał TikToczka nawiązującego do Grzegorza Braunowa. Już go usunął, ale dał. Państwo Izrael jest najgorszym <laughs> P R-owcem diaspory żydowskiej na całym świecie. Serio. Tyle dokumentów, tyle wypowiedzi, wiecie, jakieś muzea, wystawy o koegzystencji narodu żydowskiego z Europą, z, ze Stanami Zjednoczonymi. Zawsze są przedstawiani w dobrym świetle w filmach. Tak? Że są ofiarami lub są bohaterscy. I potem dochodzi do takiej sytuacji, że jest mecz, że ludzie nie chcą mieć z nimi nic do czynienia. Bo ja już słyszałem wcześniej, że na przykład, nie wiem, jak Radwańska czy Iga Świątek jeździła na mecze tenisa do Izraela, to tam były obrzydliwe obelgi od, wiecie, tych kobiet, które pracują na ulicach. Była wyzywana. Teraz wyobraźcie sobie, że przyjeżdża ktoś z Izraela, jakaś kobieta i ona jest wyzywana przez Polaków. Widzicie, chodzi mi o tą proporcję. O co chodzi w, z tym, że nikim nie może powiedzieć, dobra, zamknijcie ryja i mamy, nakładamy na was sankcje. Oczywiście, bo mają potężnego brata, wiecie, tego brata, który masz takiego typa w szkole, co skrzeczy, zaczepia wszystkich, tak? I jak w końcu ktoś nie wytrzymuje i wypłaca mu listwę, to potem przychodzi przepotężny brat, najsilniejszy w mieście i cię gasi. I tym bratem jest właśnie U S N A z cheetosowym prezydentem, pomarańczowym orangutanem u, u sterów, który nie pozwoli, żebyś nawet burknął na ludzi, którzy mają mały talerzyk na głowie i makaron tagliatelle obok uszu. uefa to tam pewnie, o mój Boże, dlaczego akurat oni? Dlaczego akurat oni? Gdyby to był zupełnie inny naród, reakcja byłaby już w trakcie meczu. W trakcie meczu przedstawiciel uefa by już zareagował. A na takie mecze, w których są z-, drużyny izraelskie, zapewne przedstawiciel uefa jest brany w, w ramach programu równościowego i tym człowiekiem jest osoba niewidoma. <laughs> I ona nie widzi, ona tylko słyszy. A jak krzyczą coś po hebrajsku, to on nie rozumie. Cała Polska zjednoczona. Ja nie popieram też tych wszystkich głosów nawiązujących do tego ziomka z Austrii, że on coś tam, że on... Nie, on nie miał racji, bo my również byliśmy na jego liście. Więc jeżeli by oni poszli, to my potem, albo na odwrót. Ich trzeba cisnąć, tak jak my ciśniemy innych. Czyli wypier, gąsie, środkowy palec, bez antysemickich wyzwisk. No niestety to już poszło, bo już jest ten człowiek wklejany masowo, co jest tylko taką pożywką. Jak oni nam powiedzieli, że my wyssaliśmy antysemityzm z mlekiem matki, to oni wysysają te wszystkie posty Jak jakiś solar, panel solarny. Oni wtedy się ładują. Może nawet przez to odrastają im napletki. Nie wiem. I niepojęte jest to dla mnie. Ta właśnie nierówność. Rosja wypadł i oczywiście Rosja wypadł. Znaczy nie, nie rozumiem tego, bo Rosja dostała wypad z FIFA i UEFA, bo presja. Bo te dwie federacje by tego nie zrobiły, bo dla tych federacji najważniejsze są dzięki, pieniądze. Ale tu też była olbrzymia presja społeczna, ale się obsrali. Ja nie rozumiem. Jestem w stanie zrozumieć tylko naród niemiecki, że oni państwu, które chce, robi to, to, co chce i prześladuje ludzi w strefie opatrunku, oni będą im zawsze lizać kukle. Dopóki tam chyba nie powstanie jakiś kalifat, to wtedy się to wszystko odwróci. Ale inne narody nie jadą z nimi na ostro, robiąc takie niepojęte rzeczy, co się dzieje w tej właśnie strefie opatrunku. No rzekomo my jesteśmy teraz cywilizowani. Nie można mówić pewnych rzeczy, robić pewnych rzeczy. Wiecie, miliony płci, yy, dbanie o zdrowie psychiczne, wiecie, terapię. A trzy tysiące kilometrów, czy ile ludzie umierają z głodu masowo. Na małej przestrzeni, chyba nie wiem, wielkości jakiegoś województwa, w ruinach, bez wody. I je, państwo, które im to robi, mówi, że tam nic się nie dzieje. Wszystko jest spoko, dobrze, jest git. I potem człowiek sobie przypomina, żeż tak było w latach czterdziestych. Nie, tam się nic nie dzieje. Ten dym to biogaz. No proszę państwa, to jest jakiś absurd. I człowiek czyta te książki i mówi, kurde, no oni mieli przewalone. A potem ma takie sytuacje. I działa w nim instynkt stadny, bo ja chronię swoje stado. Rozumiesz? Ja mogę cisnąć po Polakach. Mogę się z nich śmiać. Bo inny Polak może się śmiać ze mnie. Z cofniętego pobródka dużego nosa, krzywego zęba, czy z moich zakoli. Ma prawo, bo jest moim rodakiem. Ale jak jakiś inny pet z innego kraju będzie mi cisnął po moim Polaku ziomku, którego sam wcześniej cisnąłem, to jest bita sztama. Jest zbijana piona i dojeżdżamy go do spodu, jak Denis Załęcki, do spodu parówę cisną. Szkoda, że tak nie robią nasi politycy, bo te tweety to są żenujące. Ambasada Izraela nie przeprosiła. Po prostu powiedziała, że to jest obrzydliwe, czy tam potępiają. Bo u tej nacji, która ma tagliatelle obok uszu i mały talerzyk na głowie, słowo przepraszam jest naprawdę, chyba nie istnieje w ich języku, tak? Bo jedynym słowem, który mają zapisane od trzech tysięcy lat, czy iluś tam przez tego Jahwe, to jest wam się należy. I może mają Takie podejście do życia, że im się należy. Zobaczcie, nie ma, ja nawet nie chcę wiedzieć, czego ich uczą w tych szkołach, że oni przyjeżdżają do naszego kraju i patrzą na nas tak jak jakichś dzikusów, że oni się boją w ogóle z nami rozmawiać, ty, te wycieczki. A nasz rząd mówi sobie, bez problemu. A jak ja bym chciał być w asyście jakichś służb w Tel Awiwie, żeby mnie chronili, to bym powiedział, żebym się puknął w czoło. Jeszcze by mnie, pewnie jakbym pojechał teraz na lotnisko, to by mnie maglowali, nie? To jest ta niesprawiedliwość. Że jak ja jadę do Stanów, to mogą mnie przytrzymać na dwadzieścia cztery czy tam czterdzieści osiem godzin, przeskanować cały mój telefon, zadawać mi pytania o zdjęcia, pytać się mnie, czy należę do jakiejś organizacji terrorystycznej, a Amerykanin sobie tylko pokaże swój potężny paszport i o, welcome, welcome, twój dick jest clean, możesz wjechać. <laughs> Nie dziękuję. Konsekwencje pewnie będą jakieś marginalne, bo my dajemy sobie pluć w ryj. I taka jest prawda. Pozdrawiam was. Dziękuję wszystkim moim wspierającym. Link do wspierania jest w opisie. Pewnie ten film zarabianie będzie miał off, bo ilość słów zakazanych, która tutaj padła, na pewno da czerwo- żółtego dolara. Więc żeby się nie wkurzać, po prostu zrobię off. Również zachęcam was do podbicia tego filmu. Nowa funkcja, która ma pomagać takim małym twórcom jak ja. Życzę wam miłego święta Wojska Polskiego, wszystkiego najlepszego dla żołnierzy, byłych, obecnych, dla weteranów, kombatantów. Również dla mnie, bo sam jestem żołnierzem, złożyłem przysięgę, że nie, nie czynnym, ale sercem tak. Miłego weekendu. Pozdrawiam, cześć.